W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć własnego wirtualnego klona, takiego jak teraz widzisz. Tak, to nie jest prawdziwe nagranie, to moja wirtualna kopia. Nawet ten głos nie jest prawdziwy. Dzięki temu będziesz mógł tworzyć filmy na social media bez ich nagrywania w ponad stu siedemdziesięciu językach. Dodatkowo zobaczysz, jak zrobić interaktywnego awatara, z którym będziesz mógł rozmawiać w czasie rzeczywistym, a nawet umieścić go na swojej stronie internetowej, żeby odpowiadał na pytania Twoich klientów. Zapraszam do materiału.
Na film zapraszają agenci A I, zespół, który wdroży automatyzację i sztuczną inteligencję w Twoim biznesie.
A więc tak jak zapowiedział mój awatar, właśnie dziś pokażę Ci, jak takie awatary możesz tworzyć. Pokażę Ci, jak y, możesz tworzyć właśnie filmy, nie nagrywając ich za każdym razem, tylko raz z siebie sklonujesz, raz siebie nagrasz, wytrenujesz takiego awatara i już później możesz sobie generować filmiki w wielu językach, ze swoim głosem, ze swoją postacią. Dodatkowo pokażę Ci, jak możesz takiego awatara stworzyć y, i osadzić go na własnej stronie internetowej. I na przykład klienci będą mogli z nim rozmawiać w czasie rzeczywistym. W sumie Ty też będziesz mógł z nim rozmawiać i już Ci pokazuję w sumie, jak to działa. Także klikamy sobie tutaj czat, wybieram język w sumie wybrany i teraz mogę wybrać bazę wiedzy. Mam tutaj taką naszą, ona jest oczywiście tak wstępnie przeszkolony jest, nie jest ta baza jakoś mega duża. Później to wszystko pokażę, ale mogę też wybrać takie domyślne, przygotowane przez heygen, czyli business coach, jakiś nauczyciel języka na przykład, też można tak z nim rozmawiać sobie. No i głos będzie mój, klikam chat now.
Cześć, jak mogę pomóc?
Cześć, powiedz mi, czy jesteście w stanie wdrożyć automatyzację w moim biznesie?
Cześć, tak, z przyjemnością pomożemy wdrożyć automatyzację w Twoim biznesie. Oferujemy nowoczesne rozwiązania i narzędzia, które pomagają zaoszczędzić czas, obniżyć koszty i zwiększyć efektywność działań. Aby lepiej dopasować nasze rozwiązania, zachęcam do umówienia się na bezpłatną konsultację, podczas której omówimy Twoje potrzeby i przedstawimy odpowiednie opcje. Czy chciałbyś umówić się na taką rozmowę?
No i dobra, myślę, że to wystarczy. Yy, oczywiście nie jest to jakieś mega naturalne, jest to do dopracowania, nie jest to idealne, nie wszędzie się to sprawdzi, z góry mówię. Nie jestem jakimś wielkim fanem tego, no bo nie, nie w każdym przypadku się to sprawdzi, to jest bardziej taki bajer, ale myślę, że warto o tym wiedzieć, o tych możliwościach. No i po prostu e, myślę, że wiele osób może to zainteresować. Dodatkowo no, robi to jakiś efekt wow, no bo gadasz sobie na przykład z, ze swoją wirtualną kopią, nie? E, co wygląda w miarę naturalnie, głos jest całkiem spoko. Także e, takiego awatara można osadzić na swojej stronie, na przykład zobaczcie, sobie teraz włączę to, odświeżę stronę i tutaj na dole pojawiło się okienko, gdzie mogę sobie kliknąć, wybrać język i mogę z tym czatem rozmawiać. I na przykład klienci mogą na przykład gdzieś tam odpowiadać na jakieś pytania klientów, wyjaśniać im jakieś rzeczy. Tu na przykład on zaproponował konsultację. Tak, my mamy w sumie takie główne C T A na naszej stronie głównej, to jest po prostu umówienie konsultacji. Więc to jest jedno jakby zastosowanie.
Ale jest też kolejne, czyli możemy po prostu generować, możemy stworzyć interaktywnego awatara, co zaraz pokażę, ale tutaj jak widzicie HeyGen, bo pracujemy na narzędziu HeyGen, które jeszcze zaraz wyjaśnię szerzej, oferuje wiele innych możliwości i mogę sobie generować filmiki z wykorzystaniem swojego awatara. No i tutaj mam takiego awatara wytrenowanego, miniaturki nie widać, ale ten filmik, tą wstawkę, którą widzieliście na samym początku, to jest właśnie filmik wygenerowany w tym narzędziu. Więc przejdźmy sobie do samego początku. Znajdujemy się w narzędziu HeyGen, do którego link będziecie mieli poniżej oczywiście. Możecie sobie założyć konto. Na bezpłatnym koncie będziecie mogli coś tutaj podziałać, natomiast żeby wygenerować sobie awatara, będziecie potrzebowali, bynajmniej tego interaktywnego, będziecie potrzebowali planu za dwadzieścia dziewięć dolarów, który ja aktualnie posiadam i tu możecie stworzyć jednego awatara takiego do generowania filmików w wielu językach. Później możecie stworzyć jednego interaktywnego awatara, z którym możecie rozmawiać w czasie rzeczywistym. Mamy tutaj klonowanie głosu, siedemset plus stok różnych awatarów do wykorzystania takich od nich. Filmy możemy pobierać sobie bez znaku wodnego, możemy jakiś swój branding wprowadzić, możemy sobie wygenerować różne looki, różne, różne takie wersje tych naszych awatarów, też zaraz to pokażę. Wideo do trzydziestu minut, tysiąc osiemdziesiąt pikseli i tak to właśnie wygląda. I tutaj ten plan jest potrzebny. Ja już ten plan mam wykupiony. Jeśli nie macie, a chcecie skorzystać z tego, co Wam dzisiaj pokażę, to warto go sobie wykupić. Wróćmy sobie do strony głównej i tutaj mamy panel główny, gdzie znajdują się wszystkie opcje tego narzędzia. I tutaj mamy teraz tak, możemy sobie kliknąć foto awatar, możemy sobie wgrać zdjęcie lub wybrać tutaj jakiegoś awatara i wygenerować sobie na przykład, tu wpisać skrypt i wygenerować sobie albo w trybie poziomym, albo pionowym takiego awatara, wpisać skrypt. Tu oczywiście gdzieś też głos możemy wybrać sobie. Mamy nawet swój głos tutaj miałem sklonowany. Tutaj mamy inne jakieś do odsłuchania.
Hey there! Here's how I sound.
Możemy sobie tak, taki głos wybrać, wybrać rozdzielczość, no i kliknąć Generate po wpisaniu skryptu. Jak takie coś może wyglądać, to już Wam pokażę, bo wczoraj sobie generowałem tak testowo, żeby Wam pokazać. Tutaj na przykład to jest właśnie z tej opcji tych domyślnych awatarów.
Siema, HeyGen to najlepsza aplikacja.
No i to już wygląda mega dobrze, nie? Dobra, wróćmy tu z powrotem. Następna opcja to mamy takie A I Studio, gdzie możemy sobie tworzyć, edytować takie te nasze wideo. I tutaj znowu możemy sobie wpisać właśnie skrypt. Możemy nawet wgrać ten skrypt, czyli nagrany przez nas. Wybrać sobie awatara. Tutaj mamy, jak widać, ich mnóstwo. No i wygenerować sobie tu. Możemy dodawać tekst, jakieś multimedia, wgrywać jakieś logo i różne elementy, napisy dodać, tło wyciąć, dodać własne tło, czyli taki edytor z wykorzystaniem tych awatarów. Bardzo fajna sprawa. Mamy Video Agent Waitlista i tutaj ta opcja nie jest jeszcze dostępna, ale o tym mówiłem w ostatnim odcinku z newsami, więc jeśli chcecie, możecie sobie zerknąć. Ja Wam zostawię w linku na dole, w opisie też taką stronę, gdzie możecie zapisać się na tą listę oczekujących, żeby wcześniej do tego uzyskać dostęp. I to będzie Taki agent, który wgracie wideo, a on Wam je zmontuje na podstawie jakichś tam promptów, opisów. Mega dobra rzecz. Mam nadzieję, że to będzie faktycznie działało tak, jak oni to pokazują. Też Wam zostawię linka w opisie do prezentacji tej funkcji. To jeszcze nie jest dostępne. Następnie mamy funkcję Quick Avatar Video. Tu możemy sobie wybrać takie awatary, na przykład w jakimś studiu, jakieś takie realistyczne, bardziej takie bajkowe w stylu Pixara. I możemy sobie generować na dowolny temat, na dowolny content tak naprawdę, w dowolnej branży. Zobaczcie, ile tu mamy kategorii. Możemy po prostu skorzystać z tej gotowej bazy, którą oni tu dla nas przygotowali. Następnie mamy Translate Video i to działa na tej zasadzie, że wgrywamy swoje wideo i mamy dwie opcje. Albo możemy skorzystać z dubbingu, czyli wgrywamy wideo, tak jak ja na przykład nagrywam i po polsku, to wgrywam do dubbingu i zostaje narzucony do tego dubbing, czyli no takie tłumaczenie, nie? Ale jest też opcja z lip synciem, czyli nowy głos, na przykład w, angiel- w języku angielskim, to co ja mówię, zostanie zsynchronizowany z ruchem moich ust. I tutaj wystarczy, że ja takie wideo sobie wgram. Wgram sobie wideo też wygenerowane przez HeyGen, ale ono jest po polsku. Już Wam pokażę zaraz, jak ono brzmi. To jest akurat awatar z HeyGen, ale głos jest mój.
W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć własnego wirtualnego klona. Dzięki temu będziesz mógł tworzyć filmy na social media bez ich nag...
No i głos wgrałem, mój klon jest akurat z, z HeyGen sklonowany i teraz wgrałem to i teraz mogę sobie wybrać tak, język, w którym jest ten film nagrany, oryginalny, czyli tutaj wpisuję sobie pol, polski. Potem było Polish, Poland, dobra, nieważne w sumie. No i na przykład wezmę sobie angielski, nie? Czyli mamy English i mogę kliknąć, aha, tu mamy taki ten, a tu mamy jakieś zaawansowane opcje. O, i tu mamy, tu wybieramy ten język, ilość rozmówców, no to jeden, jeśli było więcej, no to oczywiście więcej, on sobie rozpozna i każdemu da jego własny głos i przetłumaczy to na dany język. Brand, tutaj coś możemy wybrać związanego z brandingiem. Lip sync zaznaczamy. Tu mogę zaznaczyć opcję wyciszania szumów tła, dodać napisy. Tu mamy jeszcze Enhance Voice opcję, a tutaj mamy w wersji premium. Ale myślę, że to, te ustawienia wystarczą. Klikamy Translate. Teraz jest to wideo dodawane. No i tu musimy chwilę poczekać, jest osiem procent, to szybko zajmie. No i my możemy w tym czasie wrócić sobie na stronę główną. Następnie mamy tworzenie właśnie awatara takiego do generowania tych filmików, czyli wgrywamy swoją próbkę, to za chwilę pokażę. Następnie mamy opcję produkt i tutaj zobaczcie, mogę wgrać zdjęcie produktu. Wgram sobie jakieś. Wgrałem zdjęcie puszki Pepsi. Następnie wybieram swoje zdjęcie jakieś i mogę kliknąć Generate i zobaczcie, wyszły mi takie zdjęcia, czyli mogę umieścić, mogę wygenerować zdjęcie produktu, na przykład jak jakiś, jakaś osoba go trzyma. Następnie mogę sobie wybrać takie zdjęcie, kliknąć dodaj skrypt i mogę tu wpisać skrypt, czyli co, co awatar ma wypowiedzieć.
Tutaj mogę custom motion, czyli mogę opisać, jak ma się zachowywać, jak ma ta animacja wyglądać. Po kliknięciu Generate zostanie wygenerowany mój awatar. Kiedy trzyma ten napój i na przykład go reklamuje, mówi coś o nim. Bardzo fajna opcja. Następnie mamy interaktywne awatary, czyli tutaj tworzymy tego interaktywnego awatara, z którym wcześniej rozmawiałem. Tutaj mamy opcję, że możemy zamienić jakiś plik na wideo, czyli po prostu wgrywamy jakiś plik P D F, na przykład z jakimś podsumowaniem i możemy wygenerować na podstawie tego wideo z jakimś awatarem, który sobie coś tam będzie omawiał, na przykład, nie wiem, jakiś podcast, cokolwiek innego. Tutaj możemy wygenerować skrypt, czyli wpisać opis, wybrać język, wybrać ton lub wrzucić nawet adres U R L na przykład naszej strony i wygenerować z tego skrypt. A tu mamy P D F to video, czyli wgrywamy plik i on nam z tego wygeneruje wideo. Tutaj mamy taką opcję, że wrzucamy na przykład wideo z YouTube'a i on nam tnie z tego na mniejsze części lub takie możemy stworzyć krótsze wideo, krótsze shorty na social media z jednego dłuższego filmu. A tutaj mamy opcję, żeby też wgrać z komputera takie wideo lub możemy dostarczyć link do YouTube'a albo do Google Drive'a nawet. A tutaj mamy opcję, gdzie możemy sobie tworzyć też awatary takie z, z takich scenach, czyli możemy dać skrypt jeden, skrypt dwa, skrypt trzy i tu w każdej na przykład jakiegoś awatara i wygenerować kilka naraz jakichś e, awatarów. Ale przejdźmy do meritum tego odcinka, czyli to, jak tworzyć te awatary. Więc w pierwszej kolejności stworzymy sobie awatara takiego do generowania filmów, a później tego interaktywnego awatara i pokażę Wam, jak dodać go na stronę. Więc w tym celu wchodzimy w zakładkę Avatars i klikamy Create New Avatar. I możemy też stworzyć albo z wideo, co będzie oczywiście dużo lepszą opcją i będzie to wyglądało tak jak, tak jak na początku w tym filmie, czyli będzie mega realistyczne, ale mogę też wgrać zdjęcie yy, lub stworzyć nawet awatara, opisując go, czyli wgrywam zdjęcie yy, i on mi stworzy takiego awatara, będę mógł generować zdjęcia i filmiki z, z, na przykład ze swoim udziałem, ale my skorzystamy oczywiście z tej opcji, czyli wybieramy po prostu Start with Video. I teraz słuchajcie, HeyGen nam tutaj dostarcza instrukcję, jak my powinniśmy nagrać wideo to wejściowe, czyli to wideo, na podstawie którego nasz awatar będzie wytrenowany, więc polecam się z tym zapoznać, ale ja Wam tutaj to tak skrócę. Więc musi być dobrze oświetlony, jak widać. Musimy patrzeć się w kamerę, musimy gestykulować rękami, musi to być wideo gdzieś do poziomu klatki piersiowej. Klikamy sobie Next i tu wgrywamy próbkę naszego wideo. Możemy, oczywiście polecam nagrać to jakąś kamerą, czy nawet telefonem z dobrym aparatem, tak jak ja na przykład nagrywałem, w jakości cztery K lub dwa K, tak myślę minimum. Możemy też wgrać z dysku Google. Ja sobie teraz tutaj wgram filmik, który ja mam już nagrany, czyli po prostu sobie go przeciągnę. I to wygląda tak.
Sztuczna inteligencja jest już z nami od dawna i nigdzie się nie wybiera.
To jest film na landing page jakiś, jak nagrywałem. On trwa trzy minuty, jak oni nam tam kazali, nie pamiętam. Teraz możemy tak, wycisz szumy tła z mojego nagrania.
Yy, usuń tło i cztery K, ale my możemy sobie zosta-, zostawić bez tego, bo to nagranie i tak ma dobry dźwięk. Teraz klikam Next i teraz musimy zrobić coś takiego, że zezwolimy HeyGen na użycie naszego materiału wideo i teraz nam się odpali kamerka. Tu możemy sobie zmienić na przykład ja, Samuel, i kiedy klikniemy tutaj Start, to odpali nam się kamerka i będziemy musieli nagrać i czytając ten skrypt, że ja, Samuel, niniejszym zezwalam HeyGen na użycie materiału wideo ze mną w celu stworzenia awatara i tak dalej. Więc ja teraz to zrobię, czyli tu muszę kliknąć zezwól. Ok, teraz uruchomiła mi się kamerka, y, tutaj kamerę mam dobrą, start recording, start, język polski oczywiście tutaj mam. Teraz jest odliczanie i zaczynamy nagrywać. Finish. Mogę sobie odsłuchać, czy jest ok. Ja, Samuel. Y, teraz ono musi zostać przeprocesowane. Chwilę to zajmie. Mogę też oczywiście je usunąć i na przykład nagrać ponownie, jeśli coś wyszło nie tak, jak chcieliśmy. Ok, wideo zostało zatwierdzone, klikamy Next. No i tutaj musimy teraz poczekać, aż on sobie wszystko zaczyta ładnie. E, to oczywiście zajmie trochę czasu. E, żeby to pominąć, to klikamy Submit. On teraz nam tutaj wyskoczy nam takie potwierdzenia na zielono lub jeśli coś będzie nie tak i według niego, no to oznaczy na czerwono i po prostu oceni to wideo, czy ta próbka jest ok. Więc tutaj to chwilę zajmie, ale mogę kliknąć Submit i moje wideo teraz zostanie tam zaploadowane już tak finalnie. No i dobra, y, wideo zostało zaploadowane, teraz klikamy Done, czyli gotowe. Y, tu możemy wpisać nazwę naszego awatara, czyli wpiszę sobie po prostu Samuel, tu zatwierdzamy i klikamy Kontynuuj. I teraz, jak widzisz, yy, musimy tu po prostu poczekać. Ten awatar musi się tam przeprocesować, wytrenować, wygenerować i jeśli to zostanie ukończone, to tu w tym miejscu będziemy mogli z niego korzystać. Ja teraz przejdę na moje konto, gdyż tam już tego awatara mam i pokażę Wam, jak generować po prostu te filmiki. Dobra, taki awatar się jak widać pojawi ja tutaj i wystarczy, że ja w niego kliknę i tutaj mam swojego awatara. Tu mogę właśnie ten look dodać, o którym wcześniej mówiłem, czyli wygląd, nową wersję mojego awatara. No i teraz mogę kliknąć z niego, Create i wybrać format, który mnie interesuje. Ja wybiorę sobie poziomy, ale mogę też wybrać pionowy, czyli na social media na przykład rolkę i klikam tutaj. Ok, tutaj się zaczyna praca z naszym awatarem. Głównie co musimy zrobić, to po prostu wgrać do niego głos, co on ma powiedzieć lub napisać. Można to zrobić na kilka sposobów, czyli albo nagrywamy głos na przykład na telefon, na dyktafon, czy tam na komputerze. Ja mam na przykład tutaj taki głos i on brzmi tak. W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć własnego wirtualnego klona. I to jest to, co może, mogliście na poprzednim tym filmie usłyszeć, co jest tłumaczone aktualnie. W sumie już się pewnie przetłumaczył, więc wrócimy do niego jeszcze zaraz. I aby wgrać taki głos nasz, natur prawdziwy, lub na przykład możemy wygenerować sobie, nie wiem, w Eleven Labs głos i również go tutaj wgrać. Klikamy tutaj, klikamy tu, no i tutaj wybieramy ten głos, czyli wgrywamy go. Czekamy, aż on się nam zauploaduje. No i gotowe. To możemy usunąć, bo Chcemy to, to jest nasz ten głos, który załadowaliśmy. Tutaj możemy to przeciąć równo z tym głosem. Tu możemy sobie jeszcze teraz odsłuchać, czy na pewno jest wszystko ok.
W tym filmie pokażę Ci
Jest ok, no i klikamy Submit. Nazywamy sobie to wideo, wybieramy rozdzielczość, wybieramy sobie F P S-y, klatki na sekundę, format, no mamy w sumie jeden w tym momencie. Tu wy-, wyłączamy, że ma-, nie ma być znaku wodnego. No i klikamy Submit i film zostanie wygenerowany. Natomiast jeśli chcielibyście sobie, usuniemy to, dodaj skrypt. Możemy wpisać też skrypt i możemy sobie wybrać swój głos, bo głos razem z tym awatarem nam się sklonuje. E, tu wybieramy sobie teraz jeszcze tak, e, oryginalny akcent. Moim zdaniem najlepiej pasuje ten oryginalny, bo jak damy na przykład polski, to on będzie ten głos już zupełnie inny. I mi najlepiej działały te ustawienia. E, tutaj model V dwa Turbo, default, e, styl no to tak mniej więcej, speed jeden jeden, reszta bez zmian i możemy kliknąć, aha, jeszcze muszę wpisać skrypt, no dobra, wpisałem skrypt i teraz co oznaczają te zegarki? To oznacza, że jest dodawana półsekundowa przerwa, pauza, taka naturalna i na przykład gdybym chciał ją tutaj, to wystarczy, że kliknę tutaj i ta pauza zostanie uwzględniona. Mogę sobie teraz z tymi ustawieniami wygenerować ten głos i zobaczyć, jak on będzie brzmiał, bo głos mogę generować, a, a dopiero jak już ten głos będzie ok, to wygenerować filmik do niego. I wtedy ruch warg zostanie zsynchronizowany z tym głosem.
W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć własnego wirtualnego klona, takiego jak teraz widzisz. Tak, to nie jest prawdziwe.
Nie, średnio, nienaturalnie już tutaj brzmi. No tu z tymi ustawieniami trzeba się pobawić. W każdym razie, jeśli już to będzie ok, yy, jeszcze raz spróbujemy. Tu możemy też użyć czata G P T, żeby nam wygenerował skrypt.
W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć własnego wirtualnego klona, takiego jak teraz widzisz. Tak, to nie jest prawdziwe nagranie. To moja wirtualna kopia. Nawet ten głos nie jest prawdziwy. Dzięki temu będziesz mógł tworzyć filmy na social media bez ich nagrywania w ponad stu siedemdziesięciu językach.
No już by lepiej. I klikamy po prostu tutaj teraz ten głos mamy, dodany już. On się nam dodał, no oczywiście to wideo nam się tu przedłużyło, niestety. Także najlepiej to dociąć, żeby nie generować bez, niepotrzebnie. No i możemy generować. Tu możemy dodać jeszcze jakiś tekst, jakieś swoje pliki wgrać, jakieś logo tu narzucić. Mamy tutaj taki edytor, nie? No i tutaj klikamy Submit. Nazywamy, ja sobie to nazwę test. Tu wybieramy tak i klikamy Submit. O, zobaczcie, na tym koncie już mój awatar jest i mogę go używać, czyli bardzo szybko.
Hey Samuel, your hyper-realistic avatar is...
Mówi po angielsku póki co, ale będę mógł generować po polsku. No i awatar jest gotowy, czyli widzicie, nawet to nie trwało kilka godzin, tylko szybciej. Dobra, tu to wideo się generuje, które przed chwilą sobie klikłem. E, tu jest natomiast wideo, które wygenerowałem wcześniej i to jest to, co było na początku tego filmu.
który teraz oglądasz. I to, to już to jest awatar plus głos wygenerowany w tym narzędziu, który wyszedł mi tak mega naturalnie. Oczywiście tam chyba z pięć razy go generowałem, ale w końcu wyszedł fajnie, jak się pobawiłem tymi ustawieniami.
W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć własnego wirtualnego klona, takiego jak teraz widzisz. Tak, to nie jest prawdziwe nagranie, to moja wirtualna kopia. Nawet ten głos nie jest prawdziwy. Dzięki temu będziesz mógł tworzyć filmy na social media bez ich nagrywania w ponad stu siedemdziesięciu.
No i tak brzmi mój awatar, to już widzieliście. Mogę go oczywiście pobrać, mogę go przetłumaczyć na inny język, ale to już robiliśmy. I to przetłumaczone wideo jest tutaj.
In this video, I'll show you how to create your own virtual clone. This way, you'll be able to make videos for social media without recording them in over one hundred seventy languages. Additionally, you'll see how to create an interactive avatar that you can talk to in real time and even place it on your website so it can answer your customers.
Głos bardzo podobny. Moim zdaniem to wygląda o wiele lepiej niż te interaktywne awatary, bardziej naturalne. Wszystko też za, w zasadzie najwięcej zależy od próbki wideo, którą wyślemy. Im ona będzie lepsza, tym będzie to lepsze po prostu. A tutaj to wideo się nam generuje, nie? Więc tu już nie będziemy na to czekać. O, już jest. No dobra.
W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć własnego wirtualnego klona, takiego jak teraz widzisz. Tak, to nie jest prawdziwe.
No już trochę mniej naturalnie niż ten poprzedni. No tamten mi wyszedł najlepiej. Dobra. To już wiemy, jak robić. Teraz stwórzmy interaktywnego awatara. W tym celu wracamy się do Home. Klikamy interaktywny awatar. I tutaj słuchajcie, sprawa z trenowaniem już ma się nieco inaczej. Dobra, najpierw sobie stwórzmy awatara. Tu mamy też instrukcję od HeyGen. Tu musimy nagrać to inaczej, czyli najpierw stoimy przez dwie minuty i coś mówimy, później przez piętnaście sekund... A nie, sorry, najpierw przez dwie minuty stoimy, nic nie mówimy, patrzymy się w kamerę, nieruchomo praktycznie, później mówimy przez piętnaście sekund, później znowu stoimy. No tutaj musimy sobie to według tej instrukcji działać. Tu mamy też, oni nagrali nam instruktaż, jak mamy to zrobić, ja już takie wideo mam, za chwilę Wam pokażę. No i wystarczy, że teraz je po prostu sobie tutaj wrzucę. Jak to moje wideo wygląda, już Wam pokazuję. Tutaj mam takie wideo, gdzie no trochę się tam uśmiecham, ale myślę, że i tak to nie zrobiłem tego jakoś mega dobrze. I praktycznie się nie ruszam, stoję w miejscu. Tu, yy, tu gdzieś coś...
Sztuczna inteligencja.
No i tu po piętnastu sekundach mówię, nie, to źle mówiłem, na piętnaście sekund stoimy, nic nie mówimy, później mówimy, później znowu nic nie mówimy, no jakoś tak, <laughs> już się, już nie pamiętam, ale w każdym razie mam taką próbkę, no i teraz muszę ją tutaj wgrać, czyli klikam tu, przeciągam ją sobie, zaznaczam wszystkie opcje, że wszystko wykonałem poprawnie i klikam tutaj przycisk. Teraz muszę nagrać ponownie filmik, w którym będę zezwalał zgodę na wykorzystanie, ale ja już taki filmik mam, więc mogę użyć. To jest coś takiego.
Ja, Samuel, niniejszym zezwalam HeyGen na użycie. I taki filmik jeszcze raz trzeba nagrać, ale można też wykorzystać stary, tak jak ja teraz mam submit i moje wideo się uploaduje do tego systemu, czyli znowu tutaj trzeba poczekać. Dobra, wideo zostało dodane i teraz no tutaj mamy informację, że zajmie to około dwudziestu czterech godzin, bynajmniej powinno. Tworzenie takiego awatara, klikamy gotowe i tu jesteśmy czterdziestym trzecim awatarem na liście oczekujących, więc tu, no tu musimy po prostu poczekać tą kolejkę. Natomiast myślę, że to zajmie zdecydowanie więcej czasu niż tamten awatar na tym koncie, który praktycznie po kilku minutach był gotowy. Natomiast w tym czasie możemy już sobie przygotować bazę wiedzy do naszego asystenta. Tu mamy jeszcze A P I token w sumie, ale to nie będzie nam na razie potrzebne, bo swoją drogą, no HeyGen ma też A P I. Na przykład wejdźmy sobie jeszcze do Make'a na przykład. Jeśli chodzi o dokumentację A P I, no to mamy tutaj docs kropka heygen kropka com. Tu mamy dokumentację A P I, więc możemy się połączyć na przykład do N osiem N, ale Make na przykład ma bezpośrednią integrację, także pokażę Wam. Zrobimy sobie w nowym scenariuszu i tu zobaczcie, wpiszę sobie HeyGen i mamy normalnie gotowe moduły. I mogę teraz sobie tak, pobierać wideo z, wygenerowane stamtąd, mogę zrobić jakieś żądania A P I, mogę pobierać sobie awatary i je wykorzystywać, mogę tworzyć wideo za pomocą tutaj e, automatyzacji, e, za pomocą jakiegoś awatara po I D pewnie. E, mogę również tutaj create a video translation, czyli mogę na przykład pobrać jakieś wideo, na przykład z mojego, ustawić automatyzację, która sama pobierze z Instagrama moje wideo po polsku, HeyGen je przetłumaczy, a następnie wrzuci na przykład na moje konto jakieś zagraniczne, nie? Mega dobra opcja. Tu mogę z szablonów tworzyć. Widzę, że tu się rozbudowało to. Kiedyś nie było jeszcze ostatnio tych wszystkich tu modułów. No a jeśli chodzi o dokumentację, no to tutaj mamy pełną dokumentację. I na przykład create avatar video. I tu mamy wszystkie żądania, jakie możemy wykonywać, wszystkie parametry. To będzie raczej przydatne w N osiem N, no bo tam nie ma takiej natywnej, bezpośredniej integracji z HeyGenem. Ale dobra, wrócimy tutaj. Nasz awatar się tworzy, ale my w tym czasie możemy przygotować do niego bazę wiedzy. Yy, mamy tutaj różne takie do wyboru, możemy oczywiście edytować. Yy, takie przygotowane przez HeyGen, no to jest ten business coach, nauczyciel angielskiego i tak dalej. Ale żeby stworzyć taką bazę, to klikamy tu i możemy wpisać sobie testowa baza. Yy, natomiast tutaj wpisujemy takie przywitanie, którym awatar się zawsze przywita z naszymi odbiorcami na przykład, czy tam z nami, czyli cześć, w czym mogę Ci pomóc na przykład. Teraz mogę tutaj wpisać na przykład linki, linki do naszej strony, do naszej, naszych stron z produktami. Wygląda to tak, że wybieram sobie taki jeden link i wklejam go tutaj. Tu mogę wpisać prompt, czyli na przykład taki prompt opisujący, że na przykład jesteś inteligentnym asystentem, który odpowiada na pytania moich, moich klientów, opisać mu, jak ma się zachowywać, w jakim stylu się komunikuje i tak dalej. Tu mogę też bardziej zaawansowane opcje wpisać, na przykład persona, czyli określić, w jaką rolę ma się wcielić, na przykład w rolę, nie wiem, doświadczonego marketingowca i tak dalej. Baza wiedzy, czyli no wszystko, co w zasadzie mu się przyda i instrukcja, jak ma się komunikować, ale mogę też pisać tak ogólnie. No i teraz na przykład jeśli kliknę tu, ten link zostanie przeanalizowany, zostanie z niego wyciągnięta taka baza wiedzy, oczywiście możemy ją edytować i zapisać. Następnie dodajemy kolejny na przykład link, na przykład do strony produktowej już tym razem, lub na przykład, nie wiem, do strony, no na przykład o automatyzację dla firm, to będzie ciekawe. Wklejamy tutaj i ofertę automatyzacji, ofertą naszą go szkolimy. Możemy też oczywiście pisać, nie? Ale tak jak mówię, możemy linki dostarczyć. Ok, wyciągnął, save i teraz po kliknięciu save ta baza wiedzy po prostu zostanie dodana. Jak już ten awatar będzie stworzony, to ja będę mógł tą bazę wybrać. Sprawdźmy, czy coś tu się zmieniło. No, musimy nadal czekać, więc w tym momencie robię cięcie i pokażę już Wam, jak wszystko będzie gotowe.
Dobra, nasz interaktywny awatar jest gotowy. Zajęło to jakieś kilkanaście godzin. Jak widać, ja już się zdążyłem przetransportować w inne miejsce, nagrywam z innego miejsca. Także mamy tu awatara, teraz mogę kliknąć czat. No i mogę z nim rozmawiać tak, jak pokazywałem wcześniej, czyli wybieram język, wybieram sobie właśnie tą bazę, którą wcześniej pokazywałem, jak stworzyć. Select voice, tu mogę wybrać głos, no ale oczywiście mogę wybrać swój, mogę też wybrać inny, najlepiej to będzie działało oczywiście z moim. Teraz jak osadzić takiego awatara na stronie, bo mówiłem, że też to pokażę. Tutaj mamy taką ikonkę, w którą musimy kliknąć i klikamy kopiuj. Tutaj teraz skopiowaliśmy kod, jeszcze tutaj musimy wybrać bazę wiedzy, czyli w sumie wybiorę tą, bo tamta była testowa, więc wybiorę tą, jeszcze raz klikam kopiuj. I teraz ten interaktywny awatar z tą bazą wiedzy, którą tu wybrałem, został skopiowany taki kod H T M L. Teraz musimy osadzić go na stronie. Osadzamy go w stopce i teraz w zależności gdzie masz stronę, ja akurat mam na WordPressie, więc pokażę to na WordPressie. Musimy zainstalować sobie tutaj taką wtyczkę. Przechodzimy do wtyczki, dodaj wtyczkę i wtyczka się nazywa W P Lite. Chyba tak? Nie. To jeszcze inaczej. Code. Tak, W P Code to jest ta wtyczka. Ponad dwa miliony aktywnych instalacji. Autor jest następujący. Instalujemy tą wtyczkę, włączamy i następnie tu po, po lewej stronie pojawi nam się nowa zakładka fragmenty kodu. Klikamy dodaj fragment kodu, dodaj własny fragment kodu. Tutaj wpisujemy fragment kodu H T M L. Wklejamy sobie teraz ten kod. Tutaj wybieramy wstawianie automatyczne, tutaj wybieramy, że chcemy to stopka w całej witrynie. Tu wszystko ustawiamy w sumie bez zmian. Możemy też jakąś logikę wprowadzić, że na przykład ma się to wyświetlać tylko na konkretnych podstronach, na przykład tylko na stronie głównej. Tu wybieramy, na jakich urządzeniach ma to być widoczne. Ja wybieram, że wszystkie.
Klikamy zapisz fragment kodu. Tutaj sobie to włączamy, zaktualizuj. Przechodzimy na stronę naszą i nasz awatar powinien być już na niej osadzony. Odświeżamy i jak widać pojawił się nasz awatar. Klikamy i możemy z nim rozmawiać. Wybierzmy sobie język Polish, chat now. Dobra.
Cześć, jak mogę pomóc?
No i on teraz się przywitał. Tu mogę oczywiście wybrać sobie, że nie chcę z nim rozmawiać, tylko chcę z nim pisać. Na przykład
Witam serdecznie. Cieszę się, że możemy się dziś spotkać. W czym mogę Ci pomóc?
dobra, cześć, wysyłamy.
Cześć, miło Cię widzieć. Jak mogę Ci dzisiaj pomóc?
Mogę się przełączyć i mogę z nim rozmawiać. Cześć, co mi dzisiaj powiesz ciekawego?
Cześć, mam dla Ciebie kilka ciekawych informacji o tym, jak możemy razem wykorzystać sztuczną inteligencję, aby usprawnić Twoją działalność. Jeśli masz pytania lub chcesz dowiedzieć się więcej o naszych rozwiązaniach, chętnie pomogę.
Ok, no i tak mogę tutaj z nim rozmawiać. On by mi udzielił informacji, jakie produkty sprzedajemy i czym się zajmujemy. Pewnie by przekierował do konsultacji. No fajny bajer na stronie, nie? Można go oczywiście gdzieś bardziej skustomizować, edytować ten kod, żeby to okienko było mniejsze, inaczej wyglądało. No ale to już są takie kwestie wizualne, także i tak fajna sprawa. No i to by było na tyle w tym filmie. W zasadzie omówiłem całe narzędzie HeyGen. Zobaczyliście, jak możecie wygenerować awatara w formie takiego wideo z waszym głosem, jak stworzyć takiego interaktywnego awatara, z którym można rozmawiać w czasie rzeczywistym. Także dajcie znać w komentarzu, czy udało wam się stworzyć. Jeśli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym materiale.